Make it lose with the unthinkable. Don't stop till you come first. Life too unpredictable. Take control of what you're worth. Wasting time's forgivable.
Hej, siemanko! Z tej strony Młody Przyrodnik. Witam was serdecznie. Zrobiłem dla was materiał. Serwuję wam ciekawostki. 11 ciekawostek, które nie wiesz o największych drzewach świata. Sekwoja. 1. Największe czy najwyższe? Jak w końcu jest? Potocznie mówiąc sekwoje, tak naprawdę mówimy o sekwojach wiecznie zielonych, najwyższych drzewach i sekwojach olbrzymich, a w zasadzie mamutowcach olbrzymich, największych objętościowo drzewach na świecie. 2. Sekwoje wiecznie zielone, czyli te najwyższe, rosną w Parku Narodowym Redwood w północnej Kalifornii, w nadoceanicznym pasie pomiędzy Big Sur a południem stanu Oregon. 3. W Redwood rośnie także najwyższe drzewo na świecie, Hyperion, które ma 115,5 metra wysokości. Metrów. Lokalizacja Hyperiona, a także pozostałych 9 najwyższych drzew świata trzymana jest w tajemnicy, oczywiście w obawie przed turystami. Wiadomo jedynie, że 3 najwyższe znajdują się właśnie w Redwood. 4. Sekwoje olbrzymie najlepiej oglądać w Parku Narodowym Sekwoi, który znajduje się we wschodniej części pasma górskiego Sierra Nevada, na południe od Yosemite. To jedyne miejsce na świecie, gdzie te drzewa rosną naturalnie. 5. Sequoia Parku można zobaczyć największe drzewo na świecie, General Sherman, którego waga oszacowana jest na 1200-2000 ton, co czyni je największym żywym organizmem na Ziemi. W porównaniu z Hyperionem jest niewielki, ma tylko 84 metry, ale jego pień ma 8 metrów średnicy. Jego wiek szacuje się na od 2300 lat do 2700 lat. 6.
Sekwoje są bardzo odporne. Związki chemiczne zawarte w drewnie i korze drzewa uodporniają je na insekty i grzyby. A gruba kora izoluje od większych szkód spowodowanych pożarem. W rzeczywistości drzewa te giną najczęściej od powalenia. Ich system korzeniowy jest dość płytki, więc jego uszkodzenie w połączeniu ze zbyt wilgotnym położeniem i silnym wiatrem może doprowadzić do upadku takiego kolosa. Więc wiecie. 7. W przewróconej sekwoi łatwiej wyciąć dziurę niż ją usunąć. W Parku Narodowym Sekwoi są także miejsca, gdzie w przewróconych na drogę sekwojach wycięto tunele wielkości samochodu. Chcieliśmy tam pojechać akurat samochodu. 8. W normalnym lesie pożar to tragedia, ale dla sekwoi jest pożyteczny. Szyszki mamutowców z zagiętymi łukami mogą wisieć na drzewie wiele lat. Część z nich otwierają wiewiórki i pozwalają wypaść nielicznym nasieniom, ale jest to znikomy procent. Dopiero ciepło pożaru powoduje, że szyszki osuszają się i otwierają nasiona. Spadają na ziemię. Same sekwoje są na ogień odporne, więc nic groźnego im się nie dzieje. Natomiast okoliczne drzewa, niższe drzewa i krzewy po spaleniu i przysypaniu nasion dla nich świeżym nawozem, ogień daje życie. 9. Pamiętajcie, jakim kolorem malowaliście pnie drzew na obrazkach na plastyce w podstawówce. Taka soczyście brązowa kredka w barwie cynamonu, prawda? Widzieliście taki kolor pni w Polsce? Ale taki kolor mają pnie sekwoi. Świetnie to wygląda. Spacerując wśród tych kolosów, czujecie się jak krasnoludki w kolorowance dla dzieci. 10. W Parku Narodowym Sekwoi w kilku miejscach można zobaczyć odciski drzew. <coughs> Odciski drzew. Odciski drzew są zrobione z małych kamiennych płytek i pokazują, jak wielki jest ich przekrój danego drzewa tuż przy ziemi. Sekwoję olbrzymią można obejrzeć także w Polsce. Największy przedstawiciel tego gatunku w naszym kraju rośnie w miejscowości Brwice w województwie zachodniopomorskim. Drzewo ma 88 lat, 27 metrów wysokości, czyli trochę więcej niż 1/3 wysokości generała Shermana.
Jeśli film Ci się spodobał, daj łapkę w górę, zasubskrybuj kanał i pisz w komentarzach, o czym mam jeszcze nagrywać. Narka!
Drop.